Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na poletkach demonstracyjnych Rijk Zwaan w Trial Center Fijnaart w Holandii. Mamy tutaj ponad 2200 poletek, na których są sałaty, pory, marchwie, rzodkiewki, kapusty, kalafiory, kalarepy, brokuły. Z kapust prezentujemy longmę, która ma umiarkowaną odporność na wciornastka oraz derbymę, która ma odporność na dwie rasy fuzarium. Johnson, nasza nowość kalafiorowa. A tu nasza kolekcja 11 odmian pora, w tym nowości Aratus i Fractus. Wśród prezentowanych odmian marchwi wyróżnię Jerada, Hestan oraz Ymer. Rijk Zwaan to super sałaty, m.in. masłowa Super Abelina i nasze super masłowe Transpero. Sałat kruchych prezentujemy Izanas, Scandinas i Sendanas.